Oj tak.
Ile było widzów?
E, Gosia i Jacek nie mają zaproszenia V I P-ów e, na Alkomaster. Ja powiedziałem, że nieważne gdzie wystąpię, ale ja nie będę już e, pod szereg wychodził, nie będę się prosił.
Nie, ja i tak bym nie pojechała.
E, chcę po prostu wystąpić, zarobić swoje, zrobić show dla widzów, to co planuję. E, zaproszenia nie dostali, więc Gosia i Jacek nie jadą, nie?
Czuję to i jestem pewien, że to Bóg mi zesłał ciebie.
Po piosence. Zesłał ciebie.
Za to mu dziękuję
Dziękuję.
Lula, no idź po te noże. Miałeś to zerować dawno już, człowieku, ty. Jest.
Na niebie milion gwiazd, a jedna z
Z nich to ta szczęście daje wam.
co szczęście Jedna z gwiazd, co twoje
No nie chcą mi? Chcą, ale...
Tej nocy oddam ci, ona nam wieczną miłość da.
Czujesz? Że ładnie zaśpiewa?
Tylko my po wielu latach, gdzieś na krańcach tego świata, odnajdziemy siebie pośród wielu gwiazd.
Gdzieś na krańcach tego świata. A ja.
Tylko ty,
Po gali po prostu do pierdla. Nie, po gali ja mam swoje plany, nie powiem jakie, ale po gali jeszcze będzie stream, to na pewno.
Dobra, pójdziemy zobaczyć, nie?
tysiąc
No specjalnie robić raz.
Nie, cioty.
Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, szczęście daje nam.
To my! Daję wam. Jedna z gwiazd!
Co
Gosia, Daniel i Jacek, Sonia na imię ma.
tej nocy oddam ci, ona nam wieczną miłość
Ojej! Nieraz dawaliśmy wam streamy w nocne. Nocne
No
da.
spanie.
śpiewaj sobie, bo ja już chcę to przełączyć.
Ach, ach, ach. Sonia się trzyma. Nie da.
Ja to wiem, na niebie milion
E, ta piosenka leci dzisiaj chyba ostatni raz, bo dwa razy pod rząd była. Sonia, pchasz się, staruszko moja.
Jedną z gwiazd, co
Wasze
Zaraz wam odpowiem, niech Gosia sobie żyje tą piosenką teraz. I...
ona nam wieczną miłość da. Ja to wiem,
Jest.
Andrzej Kołodko wpłacił dziesięć złotych. Pozdrawiam panią Gosię, Daniela i czerwonego Jacka.
Gośka! Sekiel pozdrawia!
Trzymaj się na gali i zwycięstwa ci życzę.
Kurz!
Dziękuję, dziękuję.
Jedną z gwiazd, co
Wasze
La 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 la.
Oddam ci, ona nam wieczną miłość da.
Ja muszę iść do fryzjera, wyglądam jak mój stary. <laughs> Świruję. Ale idę w czwartek, słuchajcie, do barbera.